No i witam. Załadowany. Środa. Jedziemy. To jest Namysłów. Wczoraj wam mówiłem, że albo Kępno, albo Namysłów, bo są dwie firmy. Oni mają w Kępnie i mają w Namysłowie i się zapomniałem. Jadę najpierw do Namysłowa, później do Oławy. Ale tu przed nami niestety, niestety, ale słuchajcie, gabarycik. O Jezu, co tam się odpierdziela to. Ja to objadę może właśnie, może my to objedziemy jakoś, kurczę, bo tu chłopaki też lecą, bo jest taka możliwość, tylko trzeba przycisnąć, żeby nas nie zdążyli ten. Ja myślę, żeby tam dalej nawet jechać. Nie, dalej się nie da, to już tu trzeba. Ciekawe, czy nam to w ogóle się opłaci, ale zobaczymy, czy to się w ogóle opłaci. A ci tutaj skręcają. To nie, to jednak się trochę pomyliłem. <laughs> No dobra, spróbujemy, ale nie wiem, czy to się uda. Tak to byśmy ten gabarycik wyminęli, nie? Bo tam jadą na Chabielice, więc kurczę. No i chyba nie zdążymy, bo już widzę, że tam... No tam jadą, tam jadą, kurwa, no może by my zdążyli. Tylko żeby zdążyć. Ciekawe, czy to się uda. <laughs> Bo tak to nic nie zyskałem w sumie. <laughs> No ale trzeba próbować, słuchajcie, trzeba próbować. O. Trzeba próbować. Tylko że jeszcze trzeba hamulec używać. Nie wiem, czy ja tu zdołam. Może i zdołam. Słuchajcie, może i zdołam. Jest szansa, jest szansa. Dobra, wyjeżdżamy. Ja pierdzielę, ale szczęście miałem, nie? No zanim bym wyjechał tutaj, zanim byśmy dojechali, zobaczcie, jakie to jest szerokie tam, nie? No wam powiem, że masakra by to było. Dobra, udało się. Lecimy, słuchajcie, na Namysłów. Tu jeszcze tego trzeba pilota wyminąć. Zaraz sobie go wyprzedzimy. Ciekawe, jak to dzisiaj pójdzie, nie? Czy będziemy wracać, czy zostaniemy gdzieś tam w Opolu, bo dostałem takie info wczoraj, że może być, że do Kozłowic pojadę po cegłę, a jak nie, to do Opola też praktycznie po to samo, co zwykle.
Załadować i co dalej, to nie wiem. W Kozłowicach pewnie bym dostał coś na powrót, a tak no nie wyprzedzę ich, bo tam się wleczę tym. Nie wiem, czy bym wyjechał. Jest masakra po prostu. A, taka godzina tutaj. Przynajmniej się pogoda robi. Wczoraj jeszcze przylało oczywiście, bo jakby inaczej. No jeszcze ten mnie oczywiście nie wpuści, czy wpuści, no. Bo mnie może wpuścił, to bym wyminął. Też bym mógł kurwa poczekać tym. Będę tu jeździł i ten, i blokował wszystkich. Mógłby zwolnić i tak jadą wolno, nie? To bym nie przepuścił. I może coś tam na radiu wołał, ale ja tam radia nie używam. Lecimy. Tak więc lecimy. Drugie miejsce, pierwsze zrobione do Oławy 35 km. No, a w międzyczasie sobie słuchałem polskiego radia, no i zaprzysiężony został już pan Nawrocki, tak więc cóż, życzyć powodzeń. Życzyć powodzeń, samych dobrych wyborów i tak dalej, żeby ten kraj jakoś naprawić. Miejmy nadzieję, oczywiście. Tak więc tyle w tej kwestii. Nie będę tutaj za dużo też mówił, bo tu będą obrońcy tych, tamtych i tak dalej, a ci przeciwnicy tego i tego. Tak więc tu nie ma co dyskutować. Tak czy siak nowy prezydent już jest wybrany na dzień dzisiejszy, na 6 sierpnia i pozostało pogratulować, no i poczekać. Poczekać, co się będzie działo, nie? Miejmy nadzieję, że naprawdę, że będzie dobrze, że się coś poprawi. Że nie zostaniemy wciągnięci tam, gdzie nas by chcieli wciągnąć. W sensie tam gdzieś, no, nie będę mówił nawet tego tematu, bo nie chce mi się tego poruszać. Nawet wolę o tym nie myśleć. No i co, jedziemy, słuchajcie. Poszło dobrze tutaj na tej hurtowni, no to trochę ciaśniej, ale jakoś dałem radę. Wykręciłem tam jeszcze przerwę i słuchajcie, jadę teraz na drugie miejsce, zobaczymy, co będzie później. Głodny jestem strasznie. Muszę sobie, tam akurat stacja paliw jest przy tej hurtowni, gdzie będę i tam sobie pójdę zjeść jedzonko. Jest taka sytuacja.
Piękna pogoda się robi. Nie jest za zimno, nie jest za ciepło, jest dobrze. Jest nawet, powiem wam, że nawet myślałem, że będzie gorzej, ale jest te 20 stopni, tylko o wietrze słyszałem, że miał być jakiś większy. No ale jak na razie wychodzi, że jest ok, tak więc chyba, że wieczorem gdzieś dopiero tu dotrze. Tak czy siak na razie jest taka aura dość dobra, nie? Miejmy nadzieję, że już teraz nie będzie padać przez najbliższy czas. Kto będzie musiał, to żniwa pokończy. U nas niestety żyto, słuchajcie, z tego co się dowiedziałem, zapleśniało. Zapleśniało, słuchajcie. Myśleliśmy, że to już suche w miarę. Niestety zapleśniało, trzeba było to wszystko wywalać. No mnie tam nie było, co prawda, bo to w tygodniu się okazało. I znowuż leży i nie wiem, czy ono się w ogóle będzie nadawać jeszcze, ale chyba nie, nie wiem. Fatalny rok, naprawdę, jeśli chodzi o zboże, no to w tym roku jest tragedia. A zboża są już czarne. Zboża są czarne po prostu na polu. Kukurydza tylko zielona, <laughs> bo jeszcze nie jej pora. Kukurydza to będzie na jesień i zimę. Niektórzy to nawet na styczeń jeszcze tną. Oj, słonecznik. Słonecznik dla WB. WB bardzo lubi słoneczniki. Tak więc akurat z dedykacją dla wujka Bohuna. Pozdrawiam. <laughs> Na pewno się ucieszy. Tak więc tak to wygląda. Jedziemy. Nie nagrywam za bardzo tych rozładunków, załadunków, bo to ja czasami po prostu nie mam jak tego nagrać, nie mam czasu. Też nie chcę, żeby kogoś tam nagrywać. Tak więc proszę o wyrozumiałość. Jedziemy, jedziemy. Uff, ale mi się spać chce, kawy bym się napił. Mam jeszcze mrożoną, ale nie chcę jej wykorzystać, bo może mi się na później przydać. Nie wiem, przemyślę to. No więc Opole. Musiałem telefon podłączyć, bo mi się rozładował. No załadowałem się, godzina prawie 18 za 9. Jadę na parking, jutro mam 3 dostawy. Jutro mam 3 dostawy na Śląsk. Tak więc zobaczymy co później. Jadę się umyć. No tu miałem się myć, ale tu już kilka aut stało. Nie chciałem się tu kołować na tym parkingu, bo tu się trzeba dobrze wyłamać, a z tym towarem to szkoda się męczyć. Lepiej już kawałek jechać dalej na ten parking tam i Prysznic i tak na fakturę, to co mi tu szkodzi? W cenie wszystko. Więc jedziemy. No trochę oczywiście czekałem, bo już tu byłem o 14. Prawie 3 godziny tu spędziłem, nie? Standardowo. Przecież jakby inaczej. Trochę ryzyk fizyk. Tak jadę, ale ruchu nie ma, więc ja pierdzielę. Co jutro pierwsze miejsce Toszek, drugie Gliwice, trzecie Zabrze. No wszystko później prawie obok siebie, więc powinno to pójść w miarę, nie? Zobaczymy. Tak więc lecę, słuchajcie, umyć się, zjeść. Niestety, ale będę musiał McDonalda. A od następnego tygodnia już sobie jedzenie biorę. Szykuję sobie teraz, jak mi się uda przez weekend. Jak mi się uda oczywiście. I sobie jedzenie, całą lodówkę biorę. Tym bardziej, że wypłata będzie, więc trzeba będzie się teraz... Znaczy wypłata będzie dobra, ale trzeba będzie się i tak pilnować, nie? Bo jeszcze okulary mam do wymiany. OC mam do zapłacenia teraz w weekend. Za samochód. Później no chcę okulary wymienić na nowe, to też ze 600 dam. No i na komputer odkładam, nie? Na komputer, na zakup chałupy odkładam i to jest takie, o, wszystko co chwilę się odkłada na coś, a później i tak tych pieniędzy nie ma, albo jakimś cudem jeszcze coś zostaje i tak się tutaj bawimy. No, tak więc niestety. Nie wiem, ile ja bym musiał zarabiać, żeby mi zostawało naprawdę dużo pieniędzy, nie? No nie wiem, ile bym musiał. Tak myślę, że z 20 tysięcy to bym musiał sobie zarabiać, żeby mi tak zdycha została najlepiej. Wtedy bym mógł myśleć o czymś, tak to jest. Wiecie co jest. Tak jak wszędzie. Dobra. To ja się już dzisiaj nie melduję tutaj, tylko jutro raczej prędzej. Tak więc do usłyszenia gdzieś tam chyba z rana przy kawie. Tak więc słyszymy się. Czwartek rano. Kawę robię. Jest tak zimno, słuchajcie, że prawie webasto włączyłem. Prawie. Początek sierpnia. Tak więc pogoda cały czas zaskakuje. Ale pogoda ładna przynajmniej, bo słoneczko świeci. Więc chyba będzie dobrze, nie? Już widziałem na pogodę, że teraz 2 tygodnie ma nie padać, więc oby tak było. Oby tak było.
Dobra, teraz muszę wyjąć wszystkie moje... Jak mi się uda jedną ręką. Uda się. Cukier i coffee. Już ich brakuje, będę musiał dosypać w domu. I co? Jedziemy na te 3 rozładunki niedługo. Ja mam tą małą łyżkę. Tam się schowałaś. Gdzie ona jest w ogóle? Gdzie ona jest? Ej, tu jest. Dobra. Strzelce Opolskie. 20 minut do pierwszej dostawy. Tak więc patrzyłem, pogodę, ma nie padać. Przez 2 tygodnie widzę, że ma nic nie padać. Mam nadzieję, że tak będzie, że wreszcie przestanie padać. Przydałoby się, żeby przestało całkowicie na razie. Przynajmniej do jesieni, żeby sobie już nie padało. Tak by było najlepiej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ale nic. Skupimy się dzisiaj na robocie jednak. Ciekawe, co tam później dostanę na powrót. Czy to będzie to, co myślę, czy to będzie zupełnie co innego, bo jeszcze może być tak, że palety będę zbierał. Nie wiadomo nigdy. Tam są różne roboty wymyślają, nie? Czasami coś innego niż jedź dziadek. Ten dziadek to tutaj z tej Daci to po prostu wcześniej praktycznie na czerwonym przejechał, zatrzymał się na pasach i stał na pasach, nie? Jak trzeba było ruszyć, to coś nie bardzo mu to szło, żeby ruszyć, tak więc nie za ciekawie. Nie za ciekawie z tymi ludźmi niektórymi. Tak jeżdżą właśnie. O, tak obstawiam, że on ma z 70 lat. Z 60, 70 i trochę mu się już wszystko myli, no więc tak nie bardzo. No. Rozładujemy to i lecimy dalej. Te Gliwice to ja nie wiem. Ja wam tam może nagram przy wyjeździe. Zobaczymy, słuchajcie, jak będzie, bo ja wam pokażę, w jakim miejscu jest hurtownia, nie? No nie będę pokazywał, jaka to jest hurtownia, ale pokażę wam, w jakich miejscach robię dostawy i czy to jest normalne, bo Bo to jest dla mnie porażka tam, nie? No ale zobaczymy, może nie będzie tak źle. Jakby tam nie było tych samochodów przy tej kamienicy za dużo, chociaż ja w to wątpię, no to by było dobrze. To trzeba się wyciągnąć, tam jest jednokierunkowa jedna, trzeba się wyciągnąć w prawo, później tyłem cofać do tej hurtowni, bo można przodem tam wjechać, ale później, żeby wyjechać, to trzeba cofać i cofać i cofać i mało tego, nie wiesz, czy tam będzie na końcu miejsce, żeby się nawinąć, tak więc lepiej sobie wjechać tak, później sobie cofnąć w tą hurtownię. No i tyle, nie? I później wyjeżdżamy przodem, no to już przodem. Całą drogę w drugą jednokierunkową do wyjazdu, za kolejną kamienicę się wyjeżdża, tylko że tam na zakręcie właśnie lubi dużo aut stać i ja tam już pamiętam, że kilka razy tak było, że tam zawsze było zapchane, tak więc no zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Czy to, słuchajcie, no powinno to pójść, no jakoś tam te dostawy robią, nie? Tylko chodzi o to, żeby auta nie przestawić, bo naprawdę można komuś przestawić samochód, nie? Ja myślę, że ci ludzie, którzy tam mieszkają, też są świadomi jednak, że tam te ciężarówki przyjeżdżają i chyba lekkomyślni nie są i nie stawiają, gdzie im się podoba. A z drugiej strony to ja sam nie wiem, nawet nie mówię, bo jeszcze nie wiem. Się mogę grubo zdziwić, nie? No ale zobaczymy. Tak więc lecimy. Poszło sprawnie. Wyjeżdżamy. Nawet dużo miejsca w miarę, chociaż tam musiałem się przestawić. Najpierw z jednej zdjąłem, później z drugiej. Jeszcze musiałem mi poprzestawiać tą płytę, bo się okazało... Znaczy ja wiedziałem o tym, że tam innego wyjścia nie będzie. Bo tam mi poładował, bo musiał. Więc tu akurat z tym się zgadzam. Bo ciężko, bo tam była płyta 3-metrowa. I nie mógłby tego inaczej załadować, więc dobrze jest. Jedziemy na Gliwice, na ten pierdolnik tam ciasny. Mam nadzieję, że tam nie będzie kolejki jakiejś, bo jak tam będzie kolejka, jeszcze ja tam wjadę, to będzie hicior po prostu. Tam jeszcze coś jedzie, tak więc... Tam jakaś kobita idzie i to tak jest. Ale w miarę skręca, no oczywiście. Szkoda, że teraz kierunkowskaz.
Dobra. Szambiara wjeżdżała. Gonimy na drugie miejsce. Jak tam pójdzie dobrze, to już będzie dobrze i byle stamtąd wyjechać bez żadnych niespodzianek. Tak jak mówiłem, by tam się nic nie poblokowało. I ostatnie miejsce to już jest pikuś, nie? Ja tam już byłem tyle razy i tylko dwie palety tam mam, więc tam już jest elegancko, nie? A później zobaczymy. No mam nadzieję, że będzie powrocik. Fajnie by było. Jutro piątek w sumie, więc nawet jakby mnie przytrzymał, no ale kurde, kasy za dużo nie mam. Powiem wam, w portfelu nie jestem za bogaty, bo zostało mi chyba 70 zł. Nie za ciekawie, nie? A na koncie też już za bardzo nie mam, więc pasowałoby, żeby wrócić chociaż, nie? Jutro wypłata, ale dopiero pod wieczór pewnie, po południu, więc... Dobra, jedziemy. No tak więc słuchajcie, rozładowałem. Jeśli chodzi o ten rozładunek tam w Gliwicach, to nie było za ciekawie, ale też tragicznie nie było. Jakoś tam się wyjechało, więc trochę lżej było niż ostatnio. Ale tak czy siak bardzo ciasno tam, nie? Oczywiście chciałem wam nagrać wyjazd z tego, ale telefon mi padł, więc nie nagrałem. <laughs> No, jestem na rozładunku, znaczy już rozładowałem sobie, są takie magazyny opuszczone, znaczy opuszczone, wynajęte, nie? Chyba. I ja co? Mam załadunek w Zabrzu jednak, czyli tam, gdzie myślałem. Ładuję się w stronę domu, tak więc później może jakiegoś timelapsa jeszcze nagram. Teraz dokręcę przerwę, żeby już mieć ten czas na dojazd do domu, bo mi jednak może braknąć. Tak więc na pewno mi braknie. Ja tam się pewnie będę przestawiał, więc będę musiał tutaj tą przerwę zrobić, żeby tam już nie kombinować. No i tyle, nie? No, spodenki sobie ubrałem, bo ciepło się robi. No i co, no. Dziś to w sumie ten timelapse i dzisiaj już nie będę tam, dzisiaj raczej nie będę nic więcej nagrywał. Jutro najprędzej coś tam może nagram, nie? Jeszcze. No jak nie, to w poniedziałek znowu. Tak więc jutro piątek, więc już daleko nie pojadę. Daleko nie pojadę, słuchajcie. I cóż, 17 minut mi zostało przerwy. Tak więc na razie idzie w miarę, na razie idzie w miarę, oby tak poszło do końca, to będzie dobrze. No, tak więc co, chyba timelapsik.
Więc witam jeszcze w piątek, tak krótko. Jednak coś tam jeszcze robię poza tym, tylko oczywiście się wystałem. Króciutka dosłownie trasa do Bełchatowa na obrzeża. Rozładunek za chwilkę będę miał, tak więc no powinienem do 16 skończyć, może nawet wcześniej, no ile tam nie będzie kolejki. No i co? I tak to wygląda. No, nastałem się oczywiście na załadunku, dopiero po zmianie mnie załadowali. No ale ważne, że załadowali, bo jeszcze to zdążę zdjąć. 14:30 dochodzi, no ja tak będę za dosłownie 10 tam minut. No i tyle, nie? Tak więc nie będzie tak źle chyba ten piątek wyglądał. Mówię, jak tam się nic nie pochrzani, to powinno naprawdę pójść bardzo, bardzo szybko. Tak więc cóż, myślę, że to tyle tej części, bo już tam jedną część nagrałem dla was, teraz już drugą, tak więc myślę, że na tym kończę tą drugą część, no i być może od poniedziałku coś tam znowu się nagra, tak więc coś tam z sierpnia będziecie mieć. No i zostaje, słuchajcie, chyba 5 odcinków. No i będę zamykał serię, nie? Będzie zamykana seria Transport Krajowy do 100 odcinków i zakończenie, tak więc słuchajcie, będziemy kończyć po prostu. Myślę, że to, co chciałem pokazać tutaj, już pokazałem na kanale. No i będę rezygnował, nie? Tak jak zapowiadałem tam jakiś czas temu. Tam chyba coś jedzie, jakiś piździk czy coś, bo widzę, że tak ktoś tam coś wyprzedza. No i słuchajcie co, o tym sobie jeszcze pogadamy w innych filmach, nie? Tylko taka zapowiedź, że po prostu zostało 5 odcineczków tutaj z serii Transport Krajowy. No i słuchajcie, zakończenie, nie? 100 odcinków będzie co za kiedyś, no patrzcie co robi, no patrzcie co robi, no.
Dziadyga jakaś. Trzeba było później jeszcze zawracać, to bym jeszcze zdążył dojechać. No tak jeżdżą właśnie niektórzy. Dobra. Kończymy, słuchajcie, nie narzekamy, weekend jest. No i cóż, wy też to na weekend dostaniecie, tak więc życzę wam miłego weekendu i... No i co, i do zobaczenia w kolejnym materiale. Jeszcze tam mówię, coś tam się na pewno nagra, tak więc... Lecimy rozładować. No już tego raczej nie będę chyba nagrywał. Nie wiem, czy będzie czas w ogóle, bo oni tam bardzo szybko ściągają, tak więc nie będę chyba mógł nadążyć, żeby coś nagrać. Tak więc to tyle. Dzięki za obecność i do następnego kawałeczka. Gdzieś tam może z sierpnia jeszcze.